Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu. Dzisiaj będę mówiła o takich 6 ważnych zdaniach, które wypowiadamy do siebie wzajemnie w relacjach. I są to pasywno-agresywne zdania, których warto po prostu nie używać, jeśli naprawdę chcesz zbudować relacje. Dla nowych osób, na imię mam Beata, od dawna prowadzę ten kanał dla Państwa i mam dla Was zawsze taką prośbę, żebyście subskrybowali kanał i żebyście dawali mi w dowód uznania oczywiście Wasz komentarz lub łapkę w górę. To jest dla mnie bardzo ważne i docenia moją pracę, więc jestem Wam wdzięczna tym, którzy już są ze mną bardzo długo i budują ten kanał i tą społeczność razem ze mną, a te nowe osoby, które jeszcze nie subskrybują, nie polubiły filmu, nie udostępniły materiałów, bardzo proszę, żebyście to zrobili. O ile oczywiście materiał uznasz za wartościowy i pomocny, to podziel się z kimś, komu on może się przydać. Więc o czym będziemy mówić? Będziemy mówić o takich zdaniach, które są bardzo istotne i które możemy naprawdę czasami uważać, że one nie mają ukrytej agresji, a jednak tą agresję mają i mogą być bardzo bolesne dla drugiej strony lub mogą stawiać drugą osobę w takiej defensywnej postawie. Więc jak te zdania rozpoznać i jak zastąpić je zdrową komunikacją? Pasywna agresja to jedna z najbardziej destrukcyjnych form komunikacji w relacjach międzyludzkich. Jest subtelna, trudna do uchwycenia, a mimo to potrafi ranić i burzyć zaufanie i niszczyć wasze relacje, nasze relacje. I często kryje się w słowach, które wydają się uprzejme, a jednak mają ogromny negatywny przekaz. I co gorsze chyba, zdania te bywają używane nieświadomie, myślę, że nieświadomie, z braku umiejętności otwartego wyrażania własnych emocji, których no niestety nikt nas, moi drodzy, nie uczył. Więc chcę, żebyście dzisiaj zrozumieli, jakie zdania i zachowania mogą być pasywno-agresywne i dlaczego warto ich unikać oraz jak je zastąpić na taką zdrową, konstruktywną komunikację ze swoim partnerem po to, żeby budować swoje relacje, takie jakie chcecie. Podam Wam też przykłady z życia i pokażę, jak subtelne zmiany w sposobie wyrażania Twoich emocji mogą przynieść Wam ogromną poprawę, kiedy ta relacja będzie budowana w zaufaniu i życzliwości. Słuchajcie, zachowania pasywno-agresywne może objawiać się na wiele bardzo różnorodnych sposobów. Może ukrywać na przykład się w zdaniach, które rzucamy w rozmowie, tak jakby od niechcenia. I w naszym mniemaniu na przykład w dobrej intencji. Najprawdopodobniej każdy z nas chociaż raz w życiu wypowiedział na przykład jedno z tych zdań i nie mając zupełnie świadomości, że lepiej ich unikać albo że jest to agresja, rodzaj agresji. Albo zrobiliście to pod wpływem emocji. Każdy z nas chociaż raz też zachował się w taki sposób, kiedy ta druga osoba na przykład mogła odebrać to jako pasywno-agresywny komunikat do niej, tak? Więc zdarza się to nam w kontaktach z partnerami, z przyjaciółmi, czy z rodziną, czy ze znajomymi, czy z kolegami w pracy. Robimy to zupełnie czasami nieświadomie. Czasem nawet nie zdajemy sobie sprawy, że to robimy i może dobrym przykładem na to jest na przykład taka sytuacja, kiedy po sprzeczce na przykład z ukochaną osobą, swoim partnerem, kiedy jesteś sfrustrowany, to na przykład zapominasz odebrać swoją żonę, nie wiem, z dworca kolejowego, z pracy i tak dalej. I robimy tak. Robimy to świadomie? No niekoniecznie, ale dzieje się tak, gdy wyrażamy te negatywne emocje i one w nas zostają, takie jak gniew lub wrogość, w bezpośredni lub pośredni, czyli pasywny sposób. I łatwo jest temu zaprzeczyć, ale wiesz, że w głębi duszy chciałeś czy chciałaś zemsty za to wszystko, co ta osoba zrobiła podczas tej kłótni, czyli powiedziała coś, co się rozzłościło, co sprawiło ci ból i pewnie każdy z nas tak myśli. Jest to naprawdę klasyfikowane jako taki mechanizm obronny, ponieważ ty gdzieś wewnątrz, nawet nieuświadomienie, bronisz się przed potencjalnym bólem związanym z bezpośrednim wyrażaniem na przykład swojej złości lub przed słowami tej drugiej osoby, które mogą cię bardzo mocno zranić. Kiedyś, słuchajcie, przeczytałam takie zdanie, mądre zdanie, które bardzo mi zapadło w pamięć. Otóż zdanie to brzmiało, że pasywno-agresywne zdania, których nadużywamy, jest to próba, i tu jest uwaga, powiedzenia, co czujemy, bez powiedzenia tego, co tak naprawdę czujemy. I może to być mylące, denerwujące i szkodliwe, oczywiście dla związków, bo taka komunikacja często wynika z trudności w bezpośrednim wyrażaniu siebie, wyrażaniu Twoich uczuć. Bycie pasywno-agresywnym często wiąże się też z chęcią unikania konfliktu, kiedy jesteśmy lękowi. My nie mamy odwagi stanąć twarzą w twarz. Jest związana z brakiem szczerości w kwestii tego, co my naprawdę myślimy, lub wygłaszaniem jakichś subtelnych komentarzy, które wydają nam się na przykład zupełnie nieszkodliwe, ale mają ukryty ten negatywny wpływ na odbiorcę. I to może być na przykład zdanie: to dobrze dla ciebie.
I to jest taki na pierwszy rzut oka, może się wydawać, że zdanie jest uprzejme, jest wyrazem uznania dla czyjegoś tam, nie wiem, sukcesu na przykład, tak? Ale w rzeczywistości często kryje w sobie co? Zazdrość, moi drodzy. Zazdrość, ironię lub urazę. To zdanie może brzmi jak pochwała, ale tak naprawdę oznacza, ty coś zyskałeś, to dla ciebie dobrze, ale ja to czuję się jak nikt, ja czuję się pominięty. I jeśli, zobaczcie, jest taki przykład, jeżeli twój, nie wiem, kolega z pracy otrzymał awans czy podwyżkę, o którym ty też marzyłeś i mówisz do niego, to dobrze dla ciebie, naprawdę gratuluję, ale tak naprawdę w twoim tonie wyraźnie słychać brak autentyczności, brak autentycznej radości, a głośno wybrzmiewa, że tak, dla ciebie to dobrze, ale dla mnie to nie. I zobacz, taki komunikat jest szkodliwy, ponieważ taka reakcja nie tylko rani drugą osobę, bo ona to podświadomie czuje, ale co jest ważne dla ciebie, wzmacnia twoje własne niskie poczucie wartości lub niesprawiedliwości. Pod powierzchnią może kryć się i kryje się zazdrość lub uraza, ale czasami również stwierdzenie, tak jak powiedziałam, o tej niesprawiedliwej sytuacji. I zobacz, jeśli oboje wy ciężko pracowaliście nad podobnymi projektami, to jest to jakoś uzasadnione. Ale ja rozumiem, że firma tobie nie dała podwyżki i dlatego dla ciebie to nie jest dobre. Taki komunikat może nie wyklucza jeden drugiego, ale jednocześnie, zobacz, powoduje, że ty tak naprawdę nie gratulujesz mu sukcesu i jesteś zdenerwowany tym, że tobie się po prostu nie udało. I dużo lepiej, gdybyś taką komunikację zmienił i ona zupełnie zmieni wydźwięk, kiedy powiesz, kurczę, gratuluję ci, nie? To naprawdę wielkie osiągnięcie. Cieszę się z twojego sukcesu. Na przykład, słuchaj, czy mógłbyś mi powiedzieć, nie wiem, co zrobiłeś takiego, co mogłoby mnie pomóc w przyszłości, na przykład awansować, czy zrobić coś tam. I zobacz, takie zdanie wyraża twoją szczerość i, co ważne, jednocześnie tobie daje szansę na naukę i rozwój. Kolejnym zdaniem jest przykro mi, że tak się czujesz. I to znacie wszyscy. I często tego zdania w ogóle my wszyscy używamy, bo to zdanie z pozoru wygląda na przykład jak przeprosiny czy współczucie, ale w rzeczywistości jest sposobem na przykład zrzucenia odpowiedzialności za czyjeś uczucia. I powiem tak, brzmi to trochę jak to twoja sprawa, czujesz się zraniony, to nie jest w ogóle moja sprawa. Zwrot przykro mi może nam sugerować, że na przykład Że to są przeprosiny, ale kiedy dodajemy czujesz się w ten sposób, to zobacz, takie zdanie staje się pasywno-agresywnym sposobem zrzucania winy na uczucia drugiej osoby. I zamiast wziąć odpowiedzialność za krzywdę, którą ty wyrządziłeś czy wyrządziłaś, my wyrządziliśmy, to zdanie może brzmieć na przykład: podtrzymuję to, co powiedziałam i przykro mi, że na to tak reagujesz, ale to nie jest mój problem. Może na przykładzie partner mówi, że poczuł się, czy partnerka mówi, że poczuła się dotknięta twoją uwagą, a ty odpowiadasz, przykro mi, że tak się czujesz. I na tym, zobacz, co jest ważne, kończysz rozmowę. I w praktyce to oznacza, tak, to jest taki komunikat, który słyszysz, nie zamierzam brać odpowiedzialności za twoje emocje. Nie mam z tym nic wspólnego, radź sobie sama. I taki komentarz może pogłębiać urazę do tej drugiej osoby i sprawić, że poczujesz się niezrozumiana, nawet lekceważona. Można to powiedzieć inaczej. Jeśli naprawdę jesteś empatyczny, współczujący, możesz powiedzieć: przepraszam, jeśli moje słowa cię zraniły. Nie miałam czy nie miałem takiego zamiaru. Możesz powiedzieć, co dokładnie cię zabolało. Ja chcę to zrozumieć. Chcę, żebyśmy to przegadali. I zobacz, to zdanie nie tylko wyraża empatię, ale także otwiera Wam przestrzeń do rozmowy i do rozwiązania problemu. I czy widzicie różnicę? Napiszcie mi w komentarzu albo dajcie łapkę w górę, jeśli to, co mówię do Was, poszerza Wasze myślenie i pozwala Wam inaczej spojrzeć na komunikację. Na przykład jest taki komunikat w porządku. Mówienie w porządku, gdy na przykład w ogóle nie jest w porządku. To jest taki klasyczny przykład pasywnej agresji. <clears throat> Taka odpowiedź sugeruje, że coś Cię zraniło lub zdenerwowało, ale nie chcesz tego powiedzieć wprost. Znacie to? Znacie. Zobacz. Przykład. Nie wiem, twój przyjaciel, kumpel, ktokolwiek zapomniał o ważnym spotkaniu i przeprasza cię, ale ty odpowiadasz, no, w porządku. Ale twoja mowa ciała wyraźnie pokazuje, że w ogóle tak nie jest. Gotujesz się w środku. Czujesz się mało ważny, pominięty czy pominięta, zlekceważony. No czujesz się. Pomyśl przez chwilę, jak ty się wtedy czujesz. I pewnie nieraz każdy z nas miał taką sytuację, że ktoś się spóźnił lub nie dotrzymał nam danego słowa, a my mówiliśmy, dobra, no nieważne. To zdanie wprowadza tylko zamieszanie w waszej relacji. Twój rozmówca nie wie tak naprawdę, czy rzeczywiście wszystko jest no dobrze, czy powinien dalej drążyć ten temat. Mówienie wszystko jest w porządku, gdy w rzeczywistości Jesteś czymś zdenerwowana. W rzeczywistości mówi to, że mam nadzieję, że ta druga osoba się zorientuje, że nie czuję się dobrze, ale ja nie chcę, nie będę prosić o tą pomoc, więc liczę na to, że ta osoba przejmie inicjatywę i wesprze mnie w tej trudnej sytuacji i mi to wyjaśni i zadośćuczyni. Ale też może to być na przykład próba tego, że ty chcesz uciąć rozmowę lub testować bliską, jak osoba bliska sprawdza się w trudnej sytuacji. Skuteczniejszy sposób nie jest zaskakujący. Otóż najlepiej jest powiedzieć drugiej osobie, jak się czujesz. Powiedz uczciwie, jak się czujesz. Powiedz, czuję się przytłoczony, niedoceniany, niebezpieczny, smutno, przestraszony, beznadziejny, zazdrosny, odrzucony, niewysłuchany, niewidziany. Lub co czujesz, cokolwiek czujesz. Skąd inni mają wiedzieć, że tak jest, jeśli ty nie chcesz tym się podzielić, nie chcesz się podzielić własnymi uczuciami? Jeśli nie masz jasności co do twoich uczuć i potrzeb, nie możesz oczekiwać, żeby inni mogą, nie wiem, będą potrafili dokładnie je odczytywać. Read my mind. No nie. Rozwiązanie jest jedno. Powiedz, co masz na myśli. Więc zamiast tego powiedz, poczułem, poczułam się zawiedziona, że zapomniałeś o naszym spotkaniu. Wiem, że każdy może mieć gorszy dzień, ale chciałabym na przykład, czy chciałbym, żebyśmy mogli o tym porozmawiać. I taka odpowiedź jasno wyraża Twoje uczucia, jest dorosła, dojrzała, jednocześnie daje Wam przestrzeń do wyjaśniania i do dalszej rozmowy, nie do zamykania się, obrażania urażoną dumą. Kolejnym komunikatem jest nieważne. I nieważne to jest słowo, które z pozoru oznacza, że temat nie jest tak naprawdę istotny, ale w rzeczywistości jest jakąś próbą uniknięcia rozmowy. Mówisz, no nieważne. Często natomiast wyrażamy w ten sposób naszą frustrację, że nie zostaliśmy zrozumiani. I na przykład po kilku nieudanych próbach wytłumaczenia czegoś swojemu partnerowi, w końcu ty rzucasz a. Nieważne. W twoim tonie wybrzmiewa jakaś rezygnacja, rozczarowanie, samotność. I ten komentarz zwykle pada z ust, gdy ty kilka razy bezskutecznie próbujesz wyjaśnić swój punkt widzenia. I wtedy przychodzi taki moment, że ty się już godzisz, że nie jesteś zrozumiana, że nie jesteś widziana. I mówimy wtedy, dobra, nieważne.
I to może być sytuacja w stylu: mówiłam Ci, że nie lubię na przykład, nie wiem, reality show, a Ty upierasz się, że będziemy oglądać to cały czas. Kiedy dochodzicie do źródła problemu, to może być więcej pracy i może to wyglądać w taki sposób, że my naprawdę się nie słyszymy. Ale porozmawiajmy o tym, co Ty lubisz. Jeśli Ty lubisz reality show, to mi powiedz dlaczego, a ja powiem Ci, dlaczego mi się to nie podoba. I może uda nam się znaleźć gdzieś tutaj po środku, znaleźć ten kompromis. Zbycie natomiast kogoś słowem nieważne to jest taka szybka rezygnacja, czasem zupełnie niepotrzebna i rujnująca nasze relacje, naszą komunikację. To zdanie zamyka komunikację i nie daje nam szans na rozwiązanie żadnego problemu, więc oddala nas od siebie. Może lepiej byłoby na przykład powiedzieć w takiej sytuacji: czuję, że na przykład trudno nam się teraz dogadać. Może spróbujmy jeszcze raz. Ja powiem, co mam na ten temat, na temat tego reality show, czy cokolwiek, co mam na myśli, a Ty powiedz mi, jak Ty to widzisz. I zobacz, że taka wypowiedź zachęca Ciebie do dialogu i jego też, i buduje jakiś most porozumienia. Więc to są bardzo istotne rzeczy. Kolejna rzecz to jest takie, no skoro tak mówisz, to zdanie jest takie niby neutralne, ale w rzeczywistości jest wyrazem lekceważenia i sugeruje, że Ty nie zgadzasz się z rozmówcą, ale nie chcesz tego też wprost jemu powiedzieć. Na przykład, jeśli ktoś Ci tłumaczy jakieś stanowisko, a Ty odpowiadasz, no skoro tak mówisz. I to jest sposób, który wskazuje, że nie traktujesz swojego rozmówcy poważnie. To jest różnica, w jaki sposób i z jaką intencją wypowiadasz to zdanie. I zwróćcie uwagę na to. To z pozoru niewinne zdanie jest takie... Właśnie świetnie to powiedziała chyba Brown, że ono jest lekceważące i sugeruje, że nie można ufać opinii innych ludzi, bo w perspektywie ci ludzie nie są tego warci. Komunikujesz w ten sposób, że ty nie chcesz kontynuować rozmowy, nawet jeśli ta osoba mówi dalej, to tak naprawdę ciebie to już nie interesuje. Jesteś pełni, ignorujesz drugą osobę. I Brown pięknie, ona zresztą mówi o wielu rzeczach, zachęcam Was do niej. Ona mówi o tym, żeby zachować otwarty umysł i wziąć pod uwagę, że opinie i myśli są równie ważne innych, jak i twoje. I ona proponowała taką wypowiedź, żeby powiedzieć na przykład: dziękuję, że się ze mną podzieliłeś swoją perspektywą. Rozumiem, dlaczego tak mówisz, czy tak myślisz, czy tak odczuwasz. Czy chcesz poznać mój punkt widzenia? Albo na przykład, słuchaj, ja nie jestem pewna, czy ja dobrze cię zrozumiałam, co mówisz. Mógłbyś czy mogłabyś wyjaśnić, co masz dokładnie na myśli.
Albo, nie wiem, chociażby rozumiem, co masz na myśli, ale widzę to trochę albo inaczej, zupełnie inaczej. Czy mogę Ci to wyjaśnić, jak to wygląda z mojej strony? I takie zdania, słuchajcie, pokazują szacunek dla opinii naszego rozmówcy. Jednocześnie wyrażają Twoje zdanie. I ja, kochani, dzisiaj tego nie mówię, wiecie, w powietrze, więc zapiszcie sobie te zdania i ich wyjaśnienia i zobaczcie, jak często one występują w Waszych relacjach. Naprawdę warto wykorzystać to i stosować taką wiedzę. Ja mówię do Was często, ale potem po to, żebyście to stosowali w życiu. A teraz hit, nie? Hit to jest określenie jesteś zbyt wrażliwa. I to jest jedno z najbardziej destrukcyjnych zdań. Sugeruje, że problemem nie jest Twoje zachowanie, ale przesadna reakcja drugiej osoby. Powiedzenie komuś, wiesz co, jesteś zbyt wrażliwa, zbyt wrażliwy, to wcale nie jest komplement, wręcz przeciwnie. Jest to próba zanegowania zranionych uczuć drugiej osoby i porzucenia i przerzucenia na nią winy za emocjonalną reakcję na coś, co na przykład my zrobiliśmy, czy partner zrobił. To tak jakby zapytać kogoś, czy dlatego, że jesteś, nie wiem, słaba, głupsza, nie możesz sobie poradzić z bólem emocjonalnym, który właśnie ci zadałam? Zobacz, możemy przecież powiedzieć, uznać ten ból drugiej osoby i spróbować zrozumieć go, mówiąc na przykład, kurczę, przepraszam, widzę, że cię zraniłam i bardzo mi z tego powodu przykro. Chciałabym, czy chciałbym zrozumieć, jak to się stało, jak cię skrzywdziłam, żeby więcej tego nie robić. Czy możesz mi powiedzieć, co cię zdenerwowało? I to jest zupełnie inny komunikat. Pamiętaj, twój partner mówi na przykład, że poczuł się zraniony twoim komentarzem, a ty odpowiadasz, no jesteś zbyt wrażliwa, czy wrażliwy, przesadzasz. Zobacz szkodliwość takiego zdania. Takie zdanie naprawdę unieważnia uczucia drugiej osoby. I to na pewno prowadzi do takiego, wiecie, takiej izolacji, takiej samotności ogromnej. I możemy naprawdę wiele zdań powiedzieć w zamian. Na przykład, nie wiem, widzę, że cię moje słowa zraniły, przykro mi bardzo, nie taką miałem, czy miałam intencję. Powiedz mi, o co chodzi, powiedz mi dokładnie, co cię dotknęło, żebyśmy mogli to wyjaśnić. Takie odpowiedzi pokazują empatię i gotowość do tego, że my jesteśmy gotowi do naprawiania, czy w jakiś sposób patrzenia na tą relację, do refleksji nad swoim zachowaniem, ale z szacunkiem dla naszego partnera czy rozmówcy.
Kochani, naprawdę warto uczyć się komunikacji ze sobą. Bycie takim pasywno-agresywnym to jest sposób unikania konfliktów, ale także zamykania naszej komunikacji. I my zamiast rozwiązywać problemy, tworzymy mnóstwo nieporozumień i napięć. I naprawdę szczera, choć czasem trudna rozmowa zawsze pozwala nam na budowanie prawdziwych i głębokich relacji. I jedyny sposób na dobrą komunikację to jest prosty. Zacznij mówić wprost. Jeśli do tej pory starałaś się czy starałeś nie mówić bezpośrednio, to takie podejście będzie dla ciebie trudne. Jednak większość osób, uwierz mi, że doceni to, że mówisz otwarcie. Bycie szczerym może być na początku przerażające, ale bardziej prawdopodobne jest, że doprowadzi do czegoś, co jest znaczące, ważne, choć w niewygodnych sytuacjach, w niewygodnych rozmów. Sugerując następnym razem, że możecie wypróbować na przykład jednego ze zdań. Na przykład zmagam się z bólem, rozczarowaniem, smutkiem, albo czuję się jak, czuję się, już wymieniałam, tak? W jaki sposób, albo boję się. I powiedz, czego się boisz, szczerze powiedz o swoich obawach. Lub po prostu powiedz, nie jestem pewna, co mam powiedzieć. Widzę to tak, takie odnoszę wrażenie, takie mam odczucie. Szczerość naprawdę <laughs> może być przerażająca, ale bardziej prawdopodobne jest, że doprowadzi ona Was do takich znaczących, choć czasem niewygodnych rozmów. Moi drodzy, bycie pasywno-agresywnym jest sposobem na wyrażanie gniewu. I często ten gniew jest ukryty, czy wstydu. I ukrywa się za fasadą bycia czasami przyjazną osobą, która wchodzi z inną osobą w powierzchowną relację. To może jest warte też autorefleksji. Bo jeśli chcesz być autentyczna i nawiązać dzięki rozmowom głębsze więzi, to musisz nauczyć się rozmawiać o tym, co cię złości. Dlaczego poczułaś czy poczułeś się zlekceważony i popracować nad tym, by to naprawić. Jeśli zauważysz u siebie taką tendencję do używania tych zdań, które dzisiaj wymieniłam, pamiętaj, że zmiana wymaga czasu i ćwiczeń. Bądźcie więc dla siebie cierpliwi i dobrzy dla siebie i wobec swoich rozmówców. Każdy krok, kiedy będziecie stawać się szczerzy, to jest zawsze krok do lepszej relacji.
Napiszcie mi w komentarzu, co Wy na ten temat, jak Wy do tej pory patrzyliście na takie zdania i czy faktycznie w tych zdaniach może być ukryta agresja. Bo tak jak nakręciłam chyba taki film, czy bycie miłym może być Twoim przekleństwem? Chyba taki film. Też do Was zachęcam Was do oglądania tego filmu. Bo my nieraz nam się wydaje, że jesteśmy tacy uprzejmi, tak sobie tam cedzimy to przez zęby, ale to tak do końca wiemy już teraz, że nie wychodzi, czyli mamy jakieś takie ukryte intencje, które nie do końca są ok, ale też druga strona medalu. Wtedy, kiedy nie mówimy, nie wyrażamy, a chcemy, czyli jesteśmy w tej dziecięcości swojej, dziecięcej energii i chcemy, żeby ten partner, ktoś załatwił za nas sprawę, domyślił się, że nam jest przykro, domyślił się, że tak się poczuliśmy i załatwił tą sprawę. Ale to nie jest dorosłe, więc my będziemy stawać się dorośli, będziemy brać odpowiedzialność za to, jak się czujemy, tak? Będziemy to wyrażać i będziemy o to sygnalizować drugiej osobie. Oczywiście, jeżeli ta druga osoba tego nie zauważy albo to zlekceważy, nie będzie wchodziła w tą interakcję z nami, no to wtedy to już jest zupełnie inna sprawa. Ale to może rozmowa na inny odcinek. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia.